Z nietypowym apelem, jak zawsze. Tu były dwa pokoje, będą dwa pokoje. Chcemy je, moi drodzy, przebudować. Dzięki Waszej pomocy, Waszemu wielkiemu wsparciu, które otrzymujemy każdego dnia. Poprzez modlitwę, ale też i ofiary, bardzo Wam dziękujemy. Gdybyście chcieli nas wesprzeć, to w komentarzu poniżej filmu będzie link do zrzutki kropka p l, żeby nam pomóc. Koszt remontu około dwudziestu do trzydziestu tysięcy złotych z pełnym wyposażeniem i robocizną tych dwóch pokoi. Będą one z łazienkami. Widzicie już pierwsze elementy, które są. Reszta materiału też dojedzie. I też chcemy poprawić, moi kochani, tutaj zgodnie z wymogami przeciwpożarowymi. Zapraszam kamerę bliżej. Też pouzupełniać musimy wełnę mineralną, bo tu były przewiewy i tak dalej, żeby wszystko było bezpiecznie. Jeśli możecie nas wesprzeć, bardzo dziękujemy. Zrzutka kropka p l poniżej lub przez formularz kontaktowy, tam jest ofiara na konto.